Rzecznik rządu Cezary Tomczyk niemal się rozpłakał, kiedy mówił o tym, że liderzy opozycji nie przyjdą na zaproszenie pani premier Ewy Kopacz, żeby rozmawiać o problemie imigrantów, a w zasadzie, żeby wziąć na siebie odpowiedzialność za to, co pani premier chce zrobić, a czego głośno nie chce przyznać. Całe jej wystąpienie było poświęcone temu, że musimy przyjąć więcej uchodźców, natomiast nie powiedziała, z jakiego powodu musimy to zrobić. Pani premier zrobiła przy tym rzecz karygodną i z punktu widzenia interesów Polski oraz polskiej polityki zagranicznej absolutnie niedopuszczalną. Kilka dni temu udało się w ramach Grupy Wyszehradzkiej wypracować wspólne stanowisko w sprawie uchodźców, dość odporne na <clears throat> propozycje Unii Europejskiej i na zakusy kanclerz Angeli Merkel. I teraz wygląda na to, że pani premier Kopacz chce to wszystko wyrzucić do kosza i tę jedność krajów, czterech krajów Grupy Wyszehradzkiej po prostu rozbić. Jest to absolutnie nierozsądne i nie prowadzi do niczego dobrego, a tym bardziej jest wyjątkowo szkodliwe dla budowania przez Polskę pozycji lidera regionu. Teraz wyjaśnienie, skąd to wszystko się bierze. Otóż <clears throat> bierze się stąd, że dzwoni do pani premier Ewy Kopacz Donald Tusk, naciskany <clears throat> przez Jean-Claude'a Junckera, szefa Komisji Europejskiej, który rywalizuje z Tuskiem, jest ważniejszy w strukturach Unii i próbuje mu różne rzeczy narzucić, a Tusk im ulega, bo myśli o przedłużeniu swojej kadencji, tego dwuipółrocznej kadencji na następne 2,5 roku. Donald Tusk ulega także naciskom pani kanclerz Angeli Merkel, która rozmawia z nim przez telefon i skutkiem tych wszystkich nacisków i interesów Donalda Tuska jest wrabianie Polski w przyjmowanie na tę chwilę 11 tysięcy uchodźców, w przyszłości może to być nawet 20 tysięcy. To wszystko jest krótkowzroczne, tego nie powinniśmy robić i pokazuje, że pani premier Kopacz nie jest suwerennym przywódcą, ulega naciskom, a właściwie nie wie, co zrobić, tylko czeka na dyspozycję.